Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Zapraszam Was na kolejny odcinek Sylwetek Mistrzów. Tym razem bohaterem będzie niesamowity, wściekły byk. Postać Jake'a LaMotty kibicom boksu znana jest przede wszystkim, myślę, z rywalizacji z uznawanym za najlepszego pięściarza w historii Sugar Rayem Robinsonem oraz z ekranizacji jego życiorysu, w którym, no nie oszukujmy się, genialną rolę zagrał Robert De Niro, oczywiście tytułowego Wściekłego Byka. Sam film został nagrodzony licznymi Oscarami, nagrodami. De Niro dostał Oscara za tą rolę, więc naprawdę polecam obejrzeć ten film tym, którzy jeszcze go nie widzieli. Stare kino, ale genialny. Jake LaMotta urodził się natomiast jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku i wedle oficjalnych źródeł nie miał łatwego dzieciństwa, ponieważ jego ojciec już jako dzieciaka zmuszał go do tego, aby toczył pojedynki z innymi dzieciakami za pieniądze. Przed służbą wojskową Jake'a uratował podobno tutaj problem zdrowotny, mianowicie musiał udać się na operację wyrostka sutkowego jednego z uszu. Taka ciekawostka. A teraz zapraszam już Was na odcinek i prześledzimy sobie razem karierę Wściekłego Byka. Karierę zawodową Jake zaczął w wieku dziewiętnastu lat, czyli stosunkowo młodo. Boksował ze zmiennym szczęściem. Większość walk oczywiście wygrywał, lecz zdarzały mu się również potknięcia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku doszło do jego pierwszej potyczki z Sugar Rayem Robinsonem.
And LaMotta are well versed in each other's style and tactics. He's had one hundred twenty-seven fights, winning a hundred twenty, seventy-eight by knockout with two draws.
W pierwszej potyczce z Robinsonem Jake uległ na punkty. Jednak warto odnotować, że posłał przyszłego króla boksu na deski, udowadniając tym samym, że jest naprawdę groźnym przeciwnikiem, który może znokautować każdego, nawet najlepszego pięściarza. Po tej walce Jake stoczył kilka zwycięskich pojedynków, zanim doszło do rewanżu z Robinsonem. Do drugiej walki z Robinsonem doszło w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i tym razem Jake LaMotta zadał Robinsonowi pierwszą porażkę w karierze.
And the new world's middleweight boxing champion, Sugar Ray Robinson.
Now excuse me while I get in the ring.
Jest to warte odnotowania, ponieważ przez wielu ekspertów i myślę, że z perspektywy czasu również, jest to największy triumf, jaki Jake LaMotta osiągnął w swojej karierze. Pokonał prawdopodobnie najlepszego pięściarza w historii boksu. Do rewanżu doszło zaledwie trzy tygodnie później i tym razem Robinson bardzo torturował wręcz momentami Jake'a, który pokazał, z jakiej jest ulepiony gliny, ponieważ przetrwał kryzys w czwartej rundzie, gdzie był naprawdę bliski nokautu. Przetrwał go, dotrwał do końca i nie dał się rzucić Robinsonowi na deski. Nawet w filmie, tutaj oczywiście mowa o Wściekłym Byku, fajnie jest pokazane, jak Jake, mimo że przegrał walkę z Robinsonem, krzyczy do niego: i co, nie posłałeś mnie na deski, nadal stoję. No i faktycznie, jego duma nie pozwalała mu upaść i w całej swojej karierze tylko raz leżał na deskach, ale było to już u schyłku. Kolejną ciekawą rywalizację w swojej karierze Jake LaMotta zaliczył z byłym mistrzem kategorii półśredniej Fritzem Zivikiem. Między tymi panami doszło aż do czterech pojedynków. Pierwszą walkę wygrał Jake, drugą przegrał, natomiast trzecią i czwartą ponownie wygrał. Przy czym warto odnotować, że czwarta walka była naprawdę genialna i mimo tego, że Jake'owi odjęto punkty, wygrał ją zasłużenie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku doszło już do piątego pojedynku z Robinsonem. Tym razem również górą był słodki. Jednak po walce przyznał, że było to najtrudniejsze starcie z dotychczasowych, jakie miał z Jake'em Wściekłym Bykiem LaMottą. Bo wściekły byk zawsze jest niebezpieczny. Po tej walce LaMotta dwanaście pojedynków wygrał, jeden zremisował i dwukrotnie przegrywał. W tym jedną walkę przegrał z Billy Foxem. Przed czasem. Jak się okazało, walka była ustawiona. Jake oddał tą walkę, ponieważ poprosiła go o to mafia. W zamian mieli załatwić mu walkę o tytuł. Kiedy komisja dowiedziała się o całej sytuacji, Jake został zawieszony na pół roku. Ale historia ta dobitnie pokazuje, w jakim stanie był wtedy boks i kto trzymał na nim łapy. Swoją mistrzowską szansę Jake LaMotta dostał. szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku stanął naprzeciw Marcela Cerdana
We pick up the action here in round five. Jake LaMotta in dark trunks with a white waistband is the number one challenger in the division. He is five feet eight and weighed in at an even one hundred sixty pounds. Cerdan, five feet seven, weighed in at one hundred fifty-nine and a half pounds. From start to finish, this was a rousing battle as LaMotta and Cerdan stayed toe-to-toe.
i wygrał tą walkę, zostając mistrzem.
Injured in a fall in the first round proves Cerdan's Undoing, and Jake LaMotta is the new middleweight champion.
Do rewanżu niestety nie doszło, ponieważ Marcel zginął w wypadku samolotowym. Świeć Panie nad jego duszą i szkoda, bo walka była naprawdę dobra i zawodnicy mogli dać nam jeszcze fajny pokaz boksu. Bardzo ważną walką dla Jake'a była druga potyczka z Laurentem Dauthuille. E, tak chyba wymawia się jego nazwisko. Walka była naprawdę niesamowita. Przede wszystkim Jake przegrywał ją na punkty. Jednak w piętnastej rundzie postanowił rzucić się do huraganowego ataku, nokautując pretendenta.
But when the overconfident Dauthuille moves in for the finish, Jake LaMotta suddenly opens up. Dauthuille knows he's been fooled and tries to hold and run, but LaMotta, always devastating inside, won't let him get away. It's LaMotta to the body and to the head. Against the ropes, Dauthuille is in trouble. Dauthuille has knocked out some good men, such as Steve Baloys and Charlie Zivic, but tonight LaMotta has come on. Both men blaze away. It's a real Donnybrook. But LaMotta, rallying from the brink of defeat, knocks Dauthuille down and almost through the ropes.
Walka została uznana za walkę roku przez magazyn The Ring. czternastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku doszło do ostatniej potyczki pomiędzy Wściekłym Bykiem a Słodkim Robinsonem. Walka została nazwana masakrą w dniu Świętego Walentego. Dlaczego? Dlatego, że pomiędzy jedenastą a trzynastą rundą Robinson po prostu masakrował LaMottę. I naprawdę zasypywał go gradem ciosów, na które LaMotta nie mógł znaleźć odpowiedzi.
Swollen spot now under the left eye of Jake LaMotta. Robinson with a long overhand right, and he nails LaMotta. He does come out, and Robinson hits him with a powerful right hand, a left uppercut, a right.
Sędzia, widząc, w jakim jest położeniu, przerwał walkę.
The new champion of the world.
Po takim pojedynku z Robinsonem pewne było, że Jake LaMotta nie będzie już tym samym pięściarzem. Stoczył jeszcze kilka pojedynków ze zmiennym szczęściem, lecz w momencie, w którym pierwszy raz był liczony, powiedział dosyć. Po tej walce odwiesił rękawice na kołku. Jednak oczywiście jeszcze wrócił, stocząc trzy walki. Dwie z nich wygrał, jedną przegrał i definitywnie zakończył swoją karierę w wieku trzydziestu trzech lat. Po zakończeniu kariery Jake prowadził własny bar, w którym występował jako kabareciarz. Oprócz tego pisał książki, grał w filmach. Na podstawie jego autobiografii nakręcono kultowego Wściekłego Byka. Jake zmarł dziewiętnastego września dwa tysiące siedemnastego roku. W swojej karierze stoczył aż sto sześć pojedynków, z czego osiemdziesiąt trzy z nich wygrał. Toczył walki z najlepszymi dostępnymi przeciwnikami i zawsze szedł do przodu.
Jego styl, jego hart dusz, ducha, jego serce do walki, niezłomny charakter są idealnie oddane w filmie Wściekły Byk. Jeżeli chcecie bliżej poznać jego postać, jego osobowość oraz dowiedzieć się, jakim był człowiekiem, jakim był mistrzem, serdecznie zapraszam Was, żebyście obejrzeli ten film. A ja już dzisiaj kończę i mam nadzieję, że historia Jake'a LaMotty podobała Wam się i spodobał Wam się również film. Trzymajcie się, hej!